O, witam serdecznie. Co koledzy powiecie na takiego młódeczka, którego ojciec zdobywa dwanaście konkursów w pierwszej pięćdziesiątce na oddział przy uczestnictwie około trzech tysięcy gołębi, a często przy czterech tysiącach gołębi. Ojciec e, gołąbka, który siadał trzeci na cztery tysiące czterysta dwadzieścia osiem, trzeci na cztery tysiące dwieście sześć, czwarty na cztery tysiące trzysta dziewięć, e, siódmy na dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt dziewięć, pierwszy na cztery tysiące trzysta dwadzieścia dwa, trzeci na cztery tysiące szesnaście, dziesiąty na dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt jeden, piętnasty na dwa tysiące sto sześćdziesiąt jeden, dwudziesty ósmy na cztery tysiące sto osiemdziesiąt trzy, trzydziesty na cztery tysiące trzysta trzy, czterdziesty na dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt jeden. No to by było te konkursy w pięćdziesiątce. Poza tym jeszcze dalsze konkursy. Co byście powiedzieli na takiego młodziaka? No, chętnie poznam wasze opinie. pięćset trzynaście, osiemset dwanaście, osiemset pięćdziesiąt cztery. Takie i inne perełki tutaj właśnie wcinają jedzonko. Tutaj właśnie wcinają jedzonko. O, cała ekipa perełek, które wywodzą się po gołębiach, które zdobywają jedynki, dzieci gołębi, które zdobyły jedynki na kilka, kilkanaście tysięcy gołębi, wnuki takich gołębi. Także jak interesują Was takie perełki i co o nich sądzicie, możecie mi powiedzieć na mój numer telefonu, zadzwonić pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Młodziaki poszczepione. Teraz jak widać apetycik mają, jedzą elegancko. Albo taki ciemny po gołąbku, który od przez siedem lat kariery nie spudłował żadnego lotu i też siada czołowo. Także wiele, wiele perełek naprawdę, naprawdę dużych. Także koledzy, zapraszam do kontaktu, do współpracy hodowców, młodych hodowców, którzy poszukują fajnego materiału rozpłodowego. Chcą gołąbki ładnej budowy, ale także takie, które potrafią walczyć w lotach. Oczywiście też nikogo nie zostawiam bez pomocy. Pozdrawiam, dobrylot.